Chcesz, no to leć sobie, nie?
No to no jak mam to zabawić, to mogę wytłumaczyć. Ogólnie nic się nie stało z Monią, po prostu Monia w pewnym momencie jakby się zwolniła, dała wypowiedzenie i najlepsze jest to, że jakby nie ma w tym nic totalnie złego, no bo wiadomo, Monia była moją asystentką i w każdym momencie przysługiwało jej takie prawo, że mogła się zwolnić, że po prostu chciała też rozwijać siebie i co jest oczywiście naturalne. Tylko tam nie do końca też była ze mną szczera w niektórych kwestiach i też teraz jest nie do końca szczera. No i po prostu ja się też jako osobie troszeczkę tak, wiecie, mi było po prostu przykro i pamiętam, że nawet z Karolem, Karol mnie pocieszał potem przez chyba tydzień po tym, no bo ja jestem teraz już troszeczkę mniej, ale ja jestem taką osobą, że jak już się z kimś zakoleguję, to naprawdę jakby mogę dla niego bardzo dużo rzeczy zrobić i bardzo się staram dla tej osoby i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie po prostu dostałam takiego kopniaka. Chciałabym się dowiedzieć, czy tam było tak napisane, żebyś wyjaśnił, o co chodzi z mikserem, czy się nie lubicie, czy masz do niego jakąś spinę, czy co, o co chodzi?
Nie mamy spiny. Z Mikserem po prostu nie rozmawiamy też na co dzień, bo on nie ma takiego klimatu jako osoba, który pasuje, który się zgrywa z moim, więc też na co dzień nie spędzamy czasu za bardzo razem, nie nagrywamy też razem, więc też mało po prostu rzeczy robimy wspólnie i dlatego tak, ale w sensie nie mam nic, nie? Do Miksera. No nie wiem. Czy to już jest?
<laughs> Jaka cisza! Nie mam nic do miksera.
Zaliczasz to czy nie? Czas zaliczacie?
No. No, albo dobra.
Dawaj, dawaj, można drążyć, można, no.
Dobra. Tak, dobra.
Tak, tak.
A kiedy był taki moment przełomowy, w którym stwierdziłeś, że się już z nim nie dogadujesz? W sensie, jakiś taki był moment, czy to tak po prostu?
Myślę, że w trakcie daily, jak siedział w jaskini strasznie długo i wiesz, nie wiem, umawialiśmy się na nagrywki, nie przychodził, pisałem, żeby na przykład wszyscy wbijali, on nie przychodził. No więc uznałem, że po prostu to nie jest coś, co go jara, więc też nie będę go zmuszał i przestałem już pytać, nie? No i no bo jeszcze na samym początku, jak oni się wprowadzili, to w ogóle jest też śmieszne, że tam na początku właśnie strasznie ludzie tam wtedy był taki okres, że tak cisnęli Miksera i Martę, że oni się wprowadzili do nas, coś tam, coś tam.
No, tak. A potem odbili się totalnie.
I wtedy oni dużo z nami siedzieli i nagrywali, a później Mikser się zamknął w jaskini, no i po prostu już nie chciało mu się, nie wiem, nagrywać ze mną, w sumie to też z innymi, no nie wiem, po prostu tak.
No.
Dlatego jakoś niespecjalnie utrzymujemy kontakt.
A. <laughs>
Wera, czy palisz papierosy albo podpalasz papierosy, albo kiedy ostatni raz paliłaś papierosy?
Zdarzyło mi się palić papierosy, aczkolwiek nie palę ich na co dzień, ale zdarzyło mi się i to nie tak, że zdarzyło mi się, że wiecie, raz mi się zdarzyło, ale nie palę ich.
A kupowałaś na przykład sobie paczki papierosów?
Zdarzyło mi się. I wiecie, co Karol zrobił? Ale żeby nie było, że paliłam przez długi czas, po prostu przez jakiś czas paliłam, jak się stresowałam tym egzaminem, potem już nie paliłam.
Trollowałem ją i cały czas...
W każdym bądź razie, no wtedy na tym, no przez jakiś czas wtedy, jak były te egzaminy, to paliłam, a potem już nie paliłam.
Kiedy? Dzięki za pieniążki w donajcie.
W sensie nie mam czegoś takiego, że mam nauk czy coś. Dziękujemy bardzo. A Karol kiedyś tak zrobił.
No ale przez... A co, w ostatnim czasie nie podpalałaś?
Co za mina?
No bo powiedziałaś, o, ja to tylko paliłam wtedy, kiedy miałem egzamin.
Nie tylko powiedziałam, że nie tylko, tylko po prostu wtedy jakoś tak więcej, a teraz mam coś takiego, że jak czasami mi się zdarzy, powiedziałam to przecież.
I zdarzyło ci się na przykład w ostatnim czasie kupić paczkę papierosów?
Nie.
W ostatnim miesiącu?
Chyba nie.
Oczywiście, że tak.
Nie, chyba nie.
Nawet sam ci ją schowałem, <laughs> żebyś i nie znalazła.
To nie było w miesiącu. To było u Nowcia, ale to nie było chyba w przeciągu miesiąca.
Nie? Wiecie co zrobiłem? Powiedziałem Werce. Wera, jak zobaczę paczkę papierosów, po prostu ją wyrzucę do kosza. I teraz ja powiem ci, jak będzie. Będziesz na mnie zła. Być może nawet się obrazisz. Ale to nic nie zmieni, bo jak zobaczę kolejną, znów ją wyrzucę. Więc masz do wyboru albo być na mnie zła i się obrażać już na zawsze, bo zawsze ci te paczki będę wyrzucał, albo po prostu zaakceptować to i się śmiać z tego. No i tak zrobiłem. I w sumie to byłaś taka przez 3 minuty taka, ale później stwierdziłaś, no dobra. <laughs>
No. Czy podrywałeś mnie, jak byłeś jeszcze z Kingą?
Nie. Jak byłem z Kingą, to nie.
Tak.
No. Właśnie to jest też zabawne, że tam jak wrzuciliśmy ten film, gdzie pokazywaliśmy te stare wiadomości, to tak ludzie połączyli to, że niby w trakcie, kiedy ja jeszcze byłem z Kingą, to się pisaliśmy, co było nieprawdą, bo ten film, który ja wrzuciłem wtedy związany z tą...
Nie no, pisaliśmy, ale w ogóle nie jakby pod względem jakiegoś związku czy coś w tym stylu. To było tak wymienienie kilka wiadomości na, wiesz, siemka, coś tam, coś tam i czy będziesz moja jakąś tą...
A to było na zasadzie, że ty nawet... No, albo na przykład ty skomentowałeś mi story czy coś, albo ja tobie.
Tak, wydaje mi się, że jedynym momentem, w którym na ten moment, jedynym momentem, w którym sobie wyobrażam, że mogłabym troszeczkę mniej wrzucać na YouTube'a, chociaż może nawet będzie odwrotnie, że może będę wrzucać więcej, to moment, w którym na przykład, nie wiem, będę w ciąży albo coś w tym stylu.
Właśnie miałem o to zapytać, że jeśli czysto teoretycznie zaszłaby taka sytuacja, że byłabyś w stanie błogosławionym,
<laughs> Jak powiedział?
to czy to zmieniłoby faktycznie twoje podejście? No bo tak na chłopski rozum, na logikę, może na początku nie, ale później już byś nie dała rady nagrywać typowych odcinków, powiedzmy, nie?
No jasne, że nie. Wydaje mi się, że nawet te odcinki... Ja na przykład teraz mam trochę tak, że nagrywam odcinki, które lubię i które sama chciałabym gdzieś tam Wam przekazać, ze względu na to, że sama gdzieś tam się kieruję tym w życiu, aczkolwiek nie do końca, no wiadomo, czasami są takie odcinki kanapowe, jakieś takie różne rzeczy, takie gry i zabawy, ale teraz zauważyliście też pewnie na moim kanale, oczywiście jeżeli jest tutaj część osób z mojego kanału, to To są to często już teraz takie vlogi, gdzie Wam opowiadam, jak co robię, jak wygląda moje życie, gdzieś tam Was zabieram ze sobą na przykład na plany zdjęciowe albo coś w tym stylu i wydaje mi się, że to jest mega fajne w kontekście tego, że możecie mnie lepiej poznać, dlatego jak na przykład byłabym, nie wiem, dajmy, czysto hipotetycznie oczywiście, w ciąży, to wydaje mi się, że nadal bym nagrywała filmy. Możliwe, że byłyby one po prostu w mniejszej częstotliwości albo nawet jeszcze większej, mogłabym nawet, nie wiem, opowiadać o tym, jak to się dzieje i co się wiecie, jak to wszystko wygląda u mnie. I wydaje mi się, że wtedy po prostu trafiałabym troszeczkę do innej publiki, albo dalej byście byli ze mną i bylibyście ciekawi po prostu, jak to jest, jak to Karol powiedział, w stanie błogosławionym.
<laughs>